Wow.
Jest i ona.
Nie.
Nasza Emilka.
Dzień dobry.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Pięknie wyglądasz i jak widać kolor sezonu bardzo ci pasuje.
Tak. Efekty są niesamowite.
<laughs> To nie jest tak, że ty zajmowałaś się sobą do tej pory.
To było takie dziwne uczucie, chociażby, żeby pójść do fryzjera. U fryzjera nie byłam 15 lat ponad.
Mhm.
Czy nawet wyjście zrobić sobie te paznokcie jako mama i ciężko pracująca kobieta. To wiecznie mówiłam, nie, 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 jutro, dobra, to mąż musiał sam mnie wyganiać z domu, żebym coś dla siebie zrobiła. I dzięki wam spełniłam wszystkie swoje marzenia. Także nie mam już marzeń.
Znajdą się następne.
Dopiero możesz zacząć marzyć.
O właśnie.
Teraz właśnie tak wyprostowana, tak uśmiechnięta, możesz patrzeć zupełnie inaczej w tą przyszłość, prawda? I cieszymy się, że mogliśmy ciebie tutaj uszczęśliwić.
Tak, tak.
Bardzo często tak jest i na tym nam, prawdę mówiąc, najbardziej zależy, nam chirurgom plastykom, żeby nie tylko zmieniać cielesność, ale poprzez to zmieniać mentalność ludzi, ich podejście do świata, do siebie, do znajomych. Bardzo często mówią po operacji, że się otworzyli, tak jak nasze bohaterki, więc to się w głowie też bardzo zmienia, a to jest fajne.
A jak twój mąż odbiera twoją zmianę?
Dla niego to wszystko było takie wow. <laughs> Oczywiście pozytywnie. I z przodu, i zęby, i wszystko. <laughs> Także w ogromnym szoku mówił, rzeczywiście oni działają cuda.
Wygląd dla każdego z nas jest bardzo ważny i są oczywiście osoby, które zwracają na to bardziej uwagę, mniej, ale tak jak u pani Emilii były braki zębowe, które były widoczne. Ona się nie uśmiechała, ona się nie chciała uśmiechać, bo zdawała sobie sprawę, że ten uśmiech jest nie do końca taki, jakby oczekiwała. Więc to jest taki codzienny dyskomfort, który można w dzisiejszej dobie stosunkowo prosty, przewidywalny sposób przerwać. Po prostu trzeba to naprawić.